Witajcie w kolejnym odcinku Priest Simulator. Dziś będziemy jechać na pole namiotowe, na pielgrzymkę. Więc zbieramy bagaże i lecimy. Lecimy tam, na wzgórze. Skok przez płot. Kiedyś taka bajka była. Tylko jeszcze bym sobie zmienił może lewą rękę na młot Thora. Obecnie najlepszą broń. Ojcze.
Jełop jeden.
Jełopie. No co jest?
Jak ty wyglądasz?
Jak ty wyglądasz? Normalnie.
Powiadają, że diabolina, pani grozy, znów chodzi po świecie.
Miałam rację, a pan nie ma racji.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Mój mąż to debil. A się porobiło.
Szanowny torpedo, no. Co jest?
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Co ja mam tutaj mu przyjechać tym złomem? Chyba tak. Muszę przejechać autem. Chyba.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Akcja.
Pożycz na chwilę automobile.
F. Jadymy. Nie w tą stronę. Ua. Dobra, zniszczymy to. Jadymy automobilem. Chujowo trochę, ale stabilnie.
To mój drugi egzorcyzm w życiu. Pierwszy podobno się udał, ale czasami powątpiewam.
Odprawiamy egzorcyzm czy szopkę wielkanocną.
Przyszedł pan cięty języczek. Co pan taki spięty? Może pomasować?
Torpedo, niech ona przestanie się tak zachowywać. Nie mogę się skupić.
W końcu jej się znudzisz, a wtedy zatęsknisz. Dobrze, że przywiozłeś ciała. Jeszcze zrobisz parę rundek i możemy zaczynać.
Kurwa, co jeszcze?
Potrzebujemy mikrofalówkę, pralkę i świeczki.
Do czego?
Planuję nasz wspólny dom. <laughs> Żartuję, głuptasie. Popatrz na ten schemat. Potrzebujemy trochę sprzętu R T V A G D, żeby wypędzić demona.
Mortimera trzeba wprowadzić w nanoprzestrzenne wirowanie i poddać świdrującemu promieniowaniu.
Chyba jestem w ukrytej kamerze. Powiedzcie, że ktoś nas chociaż ogląda.
N- Nagle przestajesz ufać moim schematom? Zwróciłeś kiedyś uwagę, jak ładnie pachną? To ta sama woń, która wydobywa się z moich ust.
Faktycznie, znam ten zapach. Kiedyś chciałem kupić takie perfumy w Amelii. Swoją drogą, wiecie, gdzie ona jest?
Ja wiem, stoi kurwa tam obok tej kurwa. Dobra, mikrofalówkę widziałem. Wysiądź. Tu jest mikrofalówka.
Ta wieś zasługuje na potop.
Ej, ono tu. Dobra, już jej nie będziemy potrzebować.
Niby wampir, ale biały.
Aha, wskazuje nam coś.
I jełop jeden.
Mikrofalówkę kurwa miałem, no ale jeszcze mi nie pozwolili jej zabrać. Dobra, czyli mam to znaleźć chuj wie gdzie, tak? O kurwa, żem przewiebał? Avada Kedavra.
Jebudu!
No nie. Te drzewa bugują, trzeba uważać.
Ale fuks! Ale fuks! Jezus Maria! Zniszczę ci wszystko!
Dobrze ci tak.
Zniszczone. Dobra, pralka. No kurwa, nie to. Telekineza. Ono. Idziemy tam. Moczy pralkę, panowie.
Chwalmy bąki umajone.
To nie to? Jak to kurwa nie to? Jak ja to mam wykonać, to zadanie? Chyba, że najpierw świecę, kurwa, nie wiem.
Miłość jest prawem. Miłość to Jezus.
Mikrofalówkę miałem, to żeście ją kurwa nie chcieli. Idę na cmentarz. Tutaj kurwa cmentarza nie ma. Na to wychodzi.
Dobra, wsiadamy. Ua. Ten maluch księdza to to kurwa jest jakiś nie tego. Tamtego. Ty, tu jest kurwa coś. Park linowy, to nie. Lecimy dalej. To mi wygląda na cmentarz. Gdzie my jesteśmy?
Po maturze pójdę na
Tam.
kremówki.
Telefon, gdzie jest? pięć metrów, czyli jesteśmy gdzieś tutaj, ok. Niestety nas nie widać. Dobra, wkłady od zniczów bierzemy.
To się zateguje.
Wkład. Czy on jest? Znicze. Tu masz wkłady, kurwa. Świeca, świeca.
To się zateguje.
Co, to nie działa? To chuje pana.
Co to za modlitwa?
Znicz. O, świeca kolejna. Będzie potrzebna. Ale wkłady, kurwa, do zniczów. Trzeba je jakoś wyjąć. I na pewno nie tak. Zaczynam może czarować je. Tu i spróbujemy, czy to kurwa nic nie ma. Szukajmy zniczy. Jest. Nie działa. Dobra, to nie ten cmentarz chyba.
Umyjmy to. Praca społeczna.
Chcesz papa mobil, kurwa, to się naucz wad wyłudzać.
O!
Okej. To ile to nie chcą, nie? Dwie pralki i mikrofalówkę. I są jeszcze ci. Mam cię.
Masz coś swoje.
Mała.
Więcej kwit. Po maturze pójdę na kremówki. Pożałuję.
Mamy twoją duszę.
Oboje, okej.
Nie no, zaraz się wkurwię trochę. Gdzie tu można znaleźć, kurwa, pralkę? Która będzie odpowiadała? To jest pralka, nie? Wydupie. Na F przepuszczę, dobra. Oj, spróbujemy to zanieść. Trzeba to opuścić na przycisk F. Chyba. W tym miejscu. Dokładnie. Mamy jedną. Mikrofalę od razu weźmiemy. Też ją odłożymy na F. O i mamy drugą pralkę, która była tu i powinna się odrodzić. Druga pralka. Rozgryźliśmy to, widzowie.
Królowo drewna, zmiłuj się nad nami.
Tak jak myślałem. Tak jak myślałem, trzeba to tu wstawić.
Mamy wszystko.
Miłość jest prawem. Miłość.
Na pewno wiecie, co robicie. Nie zabijecie gościa. Znacie się na pralkach.
Więcej pytań! Więcej!
Spokojnie, mam tu instrukcję. Wirowanie się zgadza.
Wiecie, że to wygląda jak żart.
Wiemy. Jak to się nie uda, to przynajmniej się pośmiejemy.
Ene due rike fake, deo deo cosmateo i maranata! O w pizdę!
Torpedo, co się stało?
Wyjebało. Gosh.
Jak to, co się stało? Eksplodowałem.
Ale dlaczego?
Bo dałem z siebie wszystko. Z reguły to za dużo.
Używałeś instrukcji pralki zamiast modlitewnika.
Ale z adnotacjami. Masz, weź je.
Co teraz?
Za chwilę spotkasz się z Mortimerem całym i zdrowym. Powie ci, jak odzyskać klątwę i wrócić do piekła.
Ale co z tobą? Nie taka była umowa, że oddajesz za niego życie.
Dobrych uczynków nie trzeba zapisywać w umowach. Pochowaj mnie godnie. Obiecaj.
Bierzesz mnie na litość.
Obiecaj!
Obiecuję i dziękuję. Słyszysz? Dziękuję. Mrugnij dwa razy, jeśli słyszałeś.
Jest to smutne. Jest to smutne, mamy. Mamy, kurwa, samochód torpedo. I musimy nim jechać na pogrzeb. Ale nie ma się co załamywać. Lecimy do Mortimera. Mortimer czeka na nas w kaplicy chyba.
To się naucz wad wyłudzać.
O, Mortimer.
Dlaczego przebierasz się za księdza? Torpedo uczynił cię swoim klerykiem?
Jesteśmy wspólnikami.
Jestem ekspertem w dziedzinie śmierci i makabry. Horror, terror i mizantropia to mój czarny chleb powszedni. Nadążasz? Gdybym nie chciał być opętany, nie kupowałbym od Torpedo totemu. Przez was straciłem szansę na współżycie z sukubem.
Trochę szacunku. Torpedo oddał życie, żeby cię ratować.
Gówno oddał. Jest zbyt dobry w te klocki, żeby...
Mówię poważnie. Słuchaj, wyegzorcyzmowaliśmy cię, bo potrzebuję twojej pomocy. Nazywam się Orlok.
Wampir Orlok? Piekielny tyran? Trzeba było tak od razu. Nie poznałem cię w tym wdzianku.
Pomożesz? Straciłem klątwę. Chuj jestem, a nie wampir.
Kiedy próbujesz pozbyć się księdza, przenosi się na inną parafię. Podobnie jest z klątwami. Nie można ich po prostu usunąć. Można je przetransferować. Skoro Orlok stracił wampiryczne właściwości, ktoś inny je zyskał.
Torpedo to nie żaden Batman, tylko Janosik. Do chuja psa.
Odbierz telefon. Czyżby do mnie torpedo dzwoni z zaświatów? Gdzie jest budka? Tam jej budka. Torpedo?
Co masz na sobie?
Co?
Jednak nie.
To ty, Melisa. Przestań się tak zachowywać. Jesteśmy dorośli.
No właśnie, Orlok, jesteśmy dorośli. Namalowałam ci schemat. Masz ochotę pomajsterkować? Czekam.
Dobra, idziemy do tej kurwa dziwki. Ona jest na cmentarzu? Obok cmentarza. W parku.
Masz dla mnie prezent?
Proszę. Podoba ci się?
Ładnie pachnie, ale potrzebuję czasu na przestudiowanie.
Co robisz wieczorem?
To co zawsze. Będę biegał po wsi jak głupi i czekał na wiadomość. W tym wypadku od Mortimera.
A co z pogrzebem? Ciało za chwilę zgnije. Makabryczne wydarzenia, nieprawdaż?
Gdziekolwiek się nie pojawię, ludzie stwarzają jakieś kłopoty.
Mm, nie schlebiaj sobie. Bez ciebie też się dużo dzieje. Najpierw kremowa, teraz torpedo.
O co kaman z tym całym kremówą?
Może ty go godnie zastąpisz? Na pewno jesteś przystojniejszy.
Przestań!
Fatima, Guadalupe, Licheń. Co pięć minut gdzieś we wszechświecie odbywają się jakieś jarmarczne rewelacje. Ale tu miało miejsce objawienie w postaci narodzin chrześcijanistycznego geniusza. Kiedy Kremuwa panował w Sandeville, poziom chrześcijanizmu wynosił sto sześć procent. Nad wsią krążyły anioły. Po pożarze kościoła poziom chrześcijanizmu drastycznie spadł, a Kremuwa umarł w gorzkim żalu.
Chuj tam z kremówą. Dała mi schemat. Z serduszkiem.
Namalowałam sporo obrazków, ale podobno Chochoł rozdał je szatanistom. Po co? Nie wiem. Odzyskasz obrazki, prawda, ojcze? Będzie fajnie.
Hmm. Zrobił się czerwony znów. Dobra. Amen. Ua. Odbierz telefonik. Odbieram.
Cześć, Orlok. Nie wiem, czy mnie jeszcze poznajesz.
Wamela, nie przejmuj się. Robię wszystko, żebyśmy mogli wrócić.
Tak? Na przykład co?
Zniszczyłem szatanistyczną siedzibę. Pokonałem szalonego kościelnego. Przywróciłem cykl dnia i nocy. Byłem świadkiem egzorcyzmu. I właśnie przygotowuję się do pogrzebu.
Gdzie w tym wszystkim powrót do Nietoszopa?
To jest ciąg przyczynowo-skutkowy.
Nie masz planu, prawda? Po prostu wykonujesz ich polecenia i masz nadzieję, że magicznym sposobem otworzą się wrota piekielne.
A mam wybór? Poznałem okultystę. Pomoże mi odzyskać klątwę i wracamy.
Czekałam na ciebie. Powiedziałam, że załatwiłam transport. Orlok, mnie też na czymś zależało. Przez ciebie przegapiłam koncert.
Dojebałem. Przecież wiecie, że nie zrobiłem tego celowo. To przez spoilera i jego pierdolony wichajster przyspieszyłem czas. Muszę przeprosić Wamelę.
Dobra, ale przy zbieraniu kwiatków i pogrzebie naszego księdza musimy poczekać. Poczekać do kolejnego odcinka. Na razie.